Ach!
Oto jesteśmy.
Co? O czym ty mówisz?
Skurczybyku.
W czym kurwa problem?
Dalej, spróbuj. Mamy ci przekazać pozdrowienie od Bloodwina.
To niesprawiedliwe. W Myrtanie nie może być miejsca na nieprawość. Jestem tylko jednym z mieszkańców Myrtany. Myrtana potrzebuje dobrych ludzi. Nadszedł czas zmian. I jeszcze jedno.
Dwadzieścia sztuk złota.
Dobrze? Przykro mi.
Kurwa.
Broń się!
Morderca!
O bogowie, nie!
Kurwa, ja, kurwa, kurwa, ja, kurwa, kurwa.
O, zaraz się rozpłaczę. Kopacze nie płaczą.
Ja... Ja... Kurwa.